Widzowie, z tej strony SAJLIX, to jest odcinek ze sklepu z Fortnite z dwudziestego piątego stycznia. Jeśli mi się wam spodoba, zostawcie sobie dzwoneczkę, łapkę w górę, wpadajcie na DISCORDA, link w opisie. A przechodzimy już do sklepu. Wejdźmy na samą górę. Dobra, wróciła Kyra. Bardzo ładny skinek. Jest chyba jedyny skinek z takim modelem twarzy w ogóle w całej grze. Yy, blokowe ostrza. Spoko zbieraki. Lotnia, zielony orzeł. Spoko, ale nie podoba mi się. Eee, żołnierzyki. Pamiętam, jak one weszły, to były takie spocone skiny. Czy to była tragedia? Stałeś w krzaku, bo nie było cię w ogóle widać. Nie. No ale jest spoko. Całe świecie to są naprawdę ładne skiny. No i jest jeszcze żołnierz. No bo żołnierka czy żołnierz? Malowanie do broni. On jest bardzo ładny. Tu masz, macie cztery malowania za czterysta, nie? Szczerze mówiąc, sam bym sobie kupił. A wczoraj sobie kupiłem piłkarę, to wiecie. Wiecie o C B, jak to mówią, nie? Dobra, wrócił Domino. Tak, dobrze powiedziałem? Nie, Dominion. O, dobra. Jest dziwne nazwy w tej grze są. Yy, taki plecak ma, spoczko skinek, lotnia. Jest znowu jest legendarna lotnia w gierce. No, kozaczek mi się podoba, nie wiem jak wam. Yy, taka babeczka od niego. Też jest spoko. Spoko, spoko. Fajnie skrzydełko ma. No nieduże, ale ładne. Tu mamy takie zbieraki są chyba od niego i to są chyba od niej. Nie, poczekajcie, to jest... W ogóle ten zbierak przed w ósmym sezonie te wszystkie skiny powchodziły. A nie, dobra, no one są... Dobra. Sorry, sorry, pomyliłem się. Jak to mówią. Każdy może się pomylić. No i to tyle, nie? No, co to mamy? Shogun wrócił. Ładny skinek, ładny, ładny, muszę wam powiedzieć. Nie no, mi się podoba. Yy, zwierek. Kozak. Fajnie wygląda. Dobra, Himo, ja pamiętam, jak ona weszła. Jak były, jak była ta miejscówka, nie pamiętam już, jak ona się nazywa. A była taka chińska miejsc miejscówka i ona była fajna. Obok oazy odpoczynku. Kozak. No i zbierek od niej. Kocie pazury. To jest tak pokczempowy zbierak. Jak tutaj widzimy. Fajnie, fajnie. Widać, że kozak. Yy, Rockmanka zabójcza. Dwa style. Jest jeden taki zielony jeszcze. I gitara też ma jeszcze zielony styl. Spoko, spoko. Yy, Lada.
Yy, jak się nazywa? Yy, to jest taco. Ona ma na głowie taco. Ona miała być w tym sezonie, co na lepkim lasku było taco, a nie teraz. W sensie dwa sezony temu. Yy, dobra, linia skanowania. I to malowanie trzysta kosztuje? Serio, takie to nie myślałem, że ono z pięćset kosztowało. Ale nie, no spoko. Never Gonna, emotka z prawami autorskimi, ale bardzo jest fajna. Polecam. Yy, dobra, gładkie ruchy. Spoczko, spoczko. Hono tu. Też jest spoko emotką. Dobra, są dalej piłkarze, ale to już wszyscy wiemy. Jest, są dalej te emotki Vivat Pele, te wszystkie yy, kiwanie piłką, podbijanie. Dlatego chyba wczoraj nawet filmie pokazywałem. Spoko, spoczko. Spoko, czerwona kartka jest jeszcze. No i syrenka. To jest fajna emotka to. No i jeszcze są te, jak się nazywa? Yy, no Terminator i Sarah Connor i tak dalej, te emotki i zbieraki od nich. A, nie ma pakie-, nie ma już Grefgiego. Wczoraj z tego co mi się wydaje, to był jeszcze Grefgie, to dzisiaj już go nie ma. No dobra, pakiety się też dalej nie zmieniły, ale mają się zmienić za parę dni. I ekipa też się zmienia za parę dni. I z tego co ja wiem, ma być drift, bo z tego co była opublikowana zapowiedź na Epiku, to był drift tam, więc nie wiem, nie wiem, może coś to oznacza. Kto wie, kto wie. No więc jeśli wam się spodobał, zostawcie subika, dzwoneczkiem, łapkę w górę, polecić DISCORDA, link w opisie. No i chciałbym jeszcze wam powiedzieć, że szykuje się naprawdę fajny filmik z Fortnite'a. Więc możecie zasubskrybować tym bardziej, żebyście byli na bieżąco. Ja się już żegnam i nara!